Witam wszystkich serdecznie, mamy 14 dzień lipca, piątek, zaczynamy nasz przegląd rynkowy. Pamiętajcie proszę, że to, co pokazuję i mówię, ma wyłącznie charakter edukacyjny, to jest moja prywatna opinia, nie są to porady ani rekomendacje inwestycyjne. Przenosimy się od razu na wykres Bitcoina. Tutaj widzimy, że wybiliśmy tak naprawdę nowe ATH lokalne. Osiągnęliśmy okolice 31 775, więc potencjalne możliwe zewnętrzne mierzenia już tutaj wchodzą w grę właśnie okolice 31 959. Widzimy tutaj układ Butterfly'a. Ja już go też zaznaczę tutaj dla każdego, aby był widoczny. X, A, punkt B, no i punkt B właśnie okolice 78,6. Minimalnie nie został zaksięgowany, natomiast jak najbardziej jest to do zaakceptowania. No i pytanie, jakie są możliwe dalsze scenariusze. Przede wszystkim tutaj widzimy, że już dotarliśmy w okolice 61,8 z korektą prostą, potencjalny możliwy drugi retest, no i dalsze potencjalne wzrosty w okolice właśnie 127, pierwsze tutaj opory, natomiast kolejny opór na poziomie 161,8, 32 574. Przenosimy się od razu na wykres złota, no i pytanie, jakie tutaj są dalsze możliwe scenariusze. Widzimy na złocie, no malutka podaż się zaczyna pojawiać, tutaj pierwszy, drugi, trzeci test danego poziomu. Natomiast pytanie, jakie są dalsze możliwe scenariusze. Przede wszystkim pokazuję na ten moment te wszystkie mierzenia, tą korektę pędzącą również. No i zobaczmy pomiar ostatniej fali. No i tutaj widzimy okolice 78,6. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o ten punkt B układu harmonicznego, no to możemy go wziąć na poziomie 50. Jednak on jest bardzo mały. No i tutaj nie będziemy mieli żadnych potwierdzeń, więc przede wszystkim co, no to dodajemy pomiar ostatniej korekty. No i tutaj widzimy, że okolice 161,8 wypadają w okolicach właśnie 88,6. Zejdźmy troszeczkę niżej, na niższy interwał. No tutaj widzimy na wczorajszych danych góra dół, góra dół, więc no to jest ten najaktualniejszy pomiar. 88, 161,8, już mówię, jakie to no, okolice cenowe. No nie będzie to też takie łatwe w rozegraniu, bo strefa jest ogromna i nie ma też pełnej zgodności, nie ma tej precyzji. Tutaj okolice właśnie 1973, potencjalne silne opory, też zamienię te kolory na czerwony, aby nikomu się nie pomyliło. No i tutaj od razu już mamy, zaznaczę też poziom cenowy, aby każdy mógł go dostrzec. Tak, 1973 na ten moment, na silny potencjalny opór, na którym złoto może reagować. Jeżeli chodzi o silver, no to tutaj, tak jak rozmawialiśmy, ten układ harmoniczny z H1 na poziomie właśnie tutaj było 78,6, 88, nie był w pełnej zgodności, dlatego tylko go zaznaczyłem dla ciekawości, no bo wolumen był ogromny w tych miejscach, też nie było żadnych innych potwierdzeń, więc pytanie, jakie są dalsze możliwe scenariusze, tak jak właśnie rozmawialiśmy, potencjalna możliwa minimalna reakcja na ten układ, no i potem dalsza szarża w górę. Obecnie znajdujemy się właśnie w okolicach poziomu 61,8. Pytanie, czy tutaj mamy jeszcze jakieś inne potwierdzenia. Oddalę troszeczkę wykres. No i zobaczmy, mieliśmy tutaj ZZB, natomiast ten poziom jest mocno nadbijany. No i pytanie, czy tutaj wolumen podażowy się pojawia. Więc zejdźmy na niższy interwał M30. No tutaj widzimy, że wciąż ten popyt przechodzi raz mniejszy, raz większy, natomiast wciąż się tutaj pojawia, więc potencjalne możliwe dalsze wzrosty tutaj, jeżeli też zauważymy, no to pomiar ostatniej fali, jeżeli na niższym interwale 61,8, no i potencjalna właśnie korekta prosta, układ trójfalowy, natomiast też nie będzie pełnej zgodności. Zobaczcie, też to zaznaczę. A, B, C oraz D w okolicach właśnie 61. Tutaj od drugiej strony po prostu byśmy przetestowali, no i okolice FS100. Natomiast pytanie, czy będzie tutaj jeszcze jakieś inne potwierdzenie, jeżeli chodzi o falę BC. No tutaj widzimy, że 161,8 FS100, no potencjalne możliwe właśnie, potencjalne możliwe wsparcie, na którym rynek może reagować i potencjalne możliwe dalsze wzrosty. Natomiast no nie ma pełnej zgodności też, bo jeżeli chcielibyśmy dodać pomiar ostatniej fali, no i mierzenie Fibonacciego wewnętrzne, no to tutaj nawet 38,2, no będzie 38,2. Tak, natomiast no 38,2 jako sam jeden poziom, no to też jest za słaby. Na razie czekamy na dalszy rozwój scenariusza, no i potencjalne możliwe wsparcie właśnie 61 i okolice FS100. Jeżeli chodzi o kolejny instrument, ropa wti, no to tak jak rozmawialiśmy, dalsze tutaj szarże w górę, no wolumen w ogóle nie dawał nam żadnego zielonego światła. No i potencjalny właśnie układ harmoniczny w okolicach 79, 31, już reagujemy właśnie na tego butterfly'a, zewnętrzne mierzenia 127, tylko przypomnę, pomiar od fali B do C, tutaj no i 127 w tej okolicach 77, 38, gdzie widzimy już pierwsze reakcje nastąpiły. No i pytanie, jakie są dalsze możliwe scenariusze. Przede wszystkim weźmy tutaj korektę pędzącą, wykasuję na razie te linie, nie będą nam już tak potrzebne, nie będą takie istotne. No i dodajemy od razu Poki, tutaj widzimy, że były też reakcje, już dochodzimy właśnie w okolice one to one'a, no i przede wszystkim właśnie pomiar ostatniej fali, POFA musimy dodać. Tutaj widzimy, że jest okolice 38,2. Pytanie, czy będą poziomy Dina Polego. Dodajemy no okolice 61,8, wypadają no niżej, nie ma pełnej zgodności, więc mamy tylko jedno potwierdzenie one to one z 38,2, no i lokalny ZZB, od którego potencjalne możliwe dalsze wzrosty właśnie do ceny, już przypomnę, 79,31 na wypełnienie układu harmonicznego. Na razie ta podaż tutaj zaczyna narastać, więc no jest to też ciekawe. Natomiast na niższym interwale widzimy, że jest popyt, jest reakcja już na tego one-to-one'a, no i możliwe potencjalne dalsze wzrosty. Jeżeli chodzi o Dow Jonesa, no to tutaj tak jak wczoraj rozmawialiśmy, poziom 88,6, natomiast ten poziom był samotny tutaj jak palec, bez żadnych potwierdzeń, no i same poziomy też są słabsze, jak najbardziej też mogą być na nie reakcje. No pytanie, jakie tutaj są dalsze możliwe scenariusze? Od razu co nam się rzuca, no to korekta prosta, natomiast zakończenie jej jest w okolicach 34 381. No i pytanie, czy mamy też jakieś dodatkowe potwierdzenia w postaci mierzenia POKA, fali BC. No tutaj już widzimy klaster mierzeń 161,8, FS100. Już mówię, jakie to są poziomy cenowe. To jest 34 411, no i 34 386. Potencjalne tutaj wsparcie, od którego cena też możliwe może się odbić. Ja też tutaj to zaznaczę. O, potencjalne możliwe wsparcie, jeżeli chodzi o tą linię wcześniejszą trendu, już ją usunę. No i jeżeli tak będzie i wciąż będzie narastał popyt, no to możliwe nawet zewnętrzne mierzenie. Natomiast na ten moment tutaj okolice 34 411. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, no to też tutaj rozmawialiśmy, okolice 15 639, 620, 39, dokładnie 15 614. Natomiast zobaczcie, wolumen w tym miejscu w ogóle nie dawał zielonego światła, nie było pełnej zgodności. Pytanie, jak ten wolumen teraz na M30 wygląda. No, podaży nie ma żadnej, jest bardzo nieśmiała, więc tutaj też nie ma co oceniać. No i możliwe właśnie zewnętrzne mierzenia w postaci 161,8. Tutaj na tego Butterfly'a, no widzimy, że nawet nie było reakcji, no bo ten popyt w ogóle nie dawał, tak jak mówię, pełnej zgodności. No i na ten moment mamy właśnie okolice mierzenia 15 859. Natomiast jeżeli wolumen popytowy będzie ogromny, wciąż narastający, Tak jak tutaj widzimy, no to w dalszym ciągu nie będzie tej zgodności zielonego światła. Pierwsze reakcje tutaj na one-to-one minimalne, jak najbardziej takie reakcje mogą nastąpić. Tutaj o tym warto pamiętać. No i pytanie, czy będzie też jakaś zgodność i jeżeli dodamy pomiary ostatnich fal, no 38,2, więc jeżeli też by był tutaj układ trójfalowy, korekta prosta, jak najbardziej wtedy też będziemy mieli dodatkowe potwierdzenia. No jeżeli wciąż wolumen popytowy będzie się utrzymywał. Jeżeli chodzi o DAX-a, no to DAX tutaj no liczyliśmy właśnie na układ harmoniczny, dojście do tego poziomu 78,6, no bo poziom 61,8 nastąpił naprawdę też mocne nadbicie, wręcz no w okolicach 78,6, no i teraz rynek tak troszeczkę z powietrza odlatuje. Pytanie, jakie są możliwe dalsze scenariusze. Przede wszystkim pomiar ostatniej fali, pomierzmy tutaj całość, widzimy 50 jest księgowana, no i 61,8. Wolumen podażowy narasta, więc pytanie, czy też mamy jakieś dodatkowe potwierdzenia w tej okolicach. FS100 61,8, lokalne takie wsparcie, na którym cena może też reagować. Zobaczmy, no jednak wolumen nie jest jakiś ogromny, natomiast ciągle zaczyna narastać. Pierwsze reakcje na tych poziomach, już mówię, jaka to jest cena. 16 162 oraz 16 168. Jeżeli chodzi o WIG20, pytanie, jakie są dalsze możliwe scenariusze. No na WIG-u czekamy ciągle na 2156, zewnętrzne mierzenie 127. No i pytanie, czy będziemy mieli jeszcze jakoś potwierdzone. Tutaj widzimy no, pomiar ostatnich korekt 161,8, więc pierwsze reakcje już widzimy na 127. Jeżeli zejdziemy na niższy interwał, to możliwy układ właśnie Butterfly'a. Zobaczmy, no ta fala BC jest bardzo malutka tak naprawdę, więc nie ma też potwierdzeń fali BC. No i potencjalne możliwe dojście właśnie w okolice 161,8. No i pierwsze reakcje w tych poziomach do pierwszego ZZB 2138, no i potencjalne możliwe reakcje do 127,2. Jeżeli chodzi o USD PLN, no to już mówię, tak jak rozmawialiśmy też wczoraj, okolice 3 994, 20, możliwe zaksięgowanie, no i potencjalne możliwe dalsze wzrosty. Wolumen podażowy wciąż tutaj utrzymuje się ogromny. Możemy powiedzieć, że no jest mniejszy, tak, niż ten wolumen podażowy na dojściach, natomiast no wciąż tutaj on się utrzymuje i nie możemy go lekceważyć na ten moment, więc pytanie, jakie są możliwe dalsze scenariusze? No możliwe właśnie jeszcze dojście do tego poziomu 3,9420, potencjalne zaksięgowanie w tej okolicach, no jeżeli wolumen tutaj będzie już wtedy no mniejszy, jeszcze mniejszy niż jest teraz, no i zacznie się wolumen popytowy pojawiać, no to jak najbardziej tutaj będzie pełna zgodność, również jeżeli przejdziemy od razu na euro-dolara, no i na euro-dolarze, jeżeli będziemy mieli jakieś silne właśnie opory, od których rynek będzie reagował, no to wtedy będziemy mieli pełną zgodność, no bo jak wiemy, ta korelacja z USD PLN i euro-dolar, no to minus 90, 93, więc no naprawdę bardzo silna. No i warto o tym pamiętać. Jeżeli chodzi o euro-dolara, no to oddalmy wykres. Pytanie, jakie są dalsze możliwe scenariusze. No to tutaj dwa razy układ harmoniczny butterfly w tych okolicach zewnętrznymi poziomami jest właśnie tak, że są często też nadbijane. No i pytanie, z takim wolumenem popytowym na H4, no potencjalne możliwe dalsze wzrosty. Natomiast z H1 już widzimy, że jest ta dywergencja, no i potencjalne możliwe zejście właśnie, no i potem dalsze reakcje, nawet w okolice właśnie tych podwójnych 161, właściwie potrójne, tutaj jest 161,8, 161,8, natomiast na ten moment potencjalne możliwe właśnie opory w tym miejscu 1.122,17 i potencjalne możliwe spadki. Jeżeli chodzi o funta z dolarem, no to tutaj też czekaliśmy na tą okolicę 1.31402, no i potencjalne możliwe dalsze spadki od tego. Już tutaj na wyższym interwale musimy to zaznaczyć, nawet chyba tam na D1 to tak, dokładnie. No tutaj nie mieliśmy też pełnej zgodności. 161,8 należy dodać. W tych okolicach widzimy, były nadbicia kolejne 161,8, czyli kolejne poki. No tutaj nie mamy pełnej zgodności. No i na razie mieliśmy po prostu samo ZZB, samą linię tak naprawdę oporu, w którym cena reagowała wielokrotnie. No dodamy jeszcze tutaj kolejny POK dla pewności, dla sprawdzenia. I jak najbardziej widzimy, no reakcje były wcześniej, dojście, no i potencjalne właśnie możliwe dojście jeszcze do układu harmonicznego w okolicach, już mówię, jeżeli chodzi o cenę, to jest 1.34 135, te okolice możliwe zaksięgowanie, tutaj widzimy też lewe ramię, głowa, prawe ramię. No pytanie, czy też będziemy mieli jeszcze jakieś inne potwierdzenia, przydałyby się chociaż lokalne poki w tych okolicach 78,6, bo jeżeli chodzi o sam układ harmoniczny, no to mamy Leonarda, tylko też bez potwierdzeń, ja go zaznaczę, tutaj to jest wysoki interwał D1. Natomiast warto pamiętać, że w każdym układzie harmonicznym no warto potwierdzać właśnie falą BC Punkt D, bo dzięki temu mamy jeszcze większą tutaj pewność, zgodność, no, lepsze potwierdzenie niż jedno samo mierzenie. Więc na ten moment czekamy na rozwój dalszych scenariuszy. Zobaczmy jeszcze tylko ten wolumen. Wolumen no wciąż się kształtuje, więc pierwsze możliwe reakcje w tych miejscach do lokalnych one-to-one'ów też od razu je zaznaczę tutaj. Były już wielokrotne reakcje na ten moment, jak najbardziej też tutaj wypełnienie tego one-to-one'a, możliwe nastąpienie jego. No i pomiar ostatniej fali, no tutaj widzimy 38,2, dodamy jeszcze tą lokalną. Czy będzie poziom Dinapolego? No już tutaj wygląda to ciekawie, mamy one-to-one'a z poziomem Dinapolego, więc potencjalne możliwe właśnie wsparcia w tych okolicach. Zamienię już kolor na zielony. No i tutaj przechodzimy od razu na kolejny instrument, tylko jeszcze poziom cenowy. Jaki to jest? 1.305,22, 1.304,27. Euro jeny, jakie są potencjalne możliwe dalsze scenariusze? No tutaj jeżeli chodzi o ten euro jen, czekaliśmy na dobicie właśnie na 50, 161,8, wypełnienie tego one-to-one'a. Pytanie, jakie są możliwe dalsze scenariusze? Przede wszystkim pomiar ostatniej fali od dołka do szczytu. Na ten moment tego one-to-one'a tutaj wykasuję. Dodajmy mierzenie, pomiar ostatniej fali. Wcześniejsze mierzenia też tutaj wykasuję już. Na razie nie będą nam potrzebne. I pytanie, jakie są możliwe scenariusze? Tutaj widzimy już okolice 50, 161,8. No i przede wszystkim musimy dodać pomiar ostatniej korekty. Widzimy pierwsze reakcje mogą nastąpić w okolicach właśnie 50 do 161,8, no i okolice ZZB. Pytanie właśnie, czy będzie też równość odcinków, jeżeli chodzi o AB równa się CD. No jak najbardziej w tych okolicach może to nastąpić. Tutaj już mówię, jaki to jest poziom cenowy. Już tutaj 155 748, więc potencjalne możliwe właśnie opory w tych okolicach. Już zmienię tylko też kolor na czerwony, no, aby nikomu się nie pomyliło. 155 748. Przechodzimy od razu na USD Jena. No tutaj tak czekaliśmy na to kilka dni. Piękna reakcja w okolice właśnie 137 380. Pierwsze odbicia, wolumen jak najbardziej jest tutaj sprzyjający, mocny wolumen popytowy już narasta, więc pytanie, jakie są możliwe dalsze scenariusze. Wykasuję tego one-to-one'a, warto o nim pamiętać, skąd się właśnie ta cena odbiła.
I teraz lokalne one-to-one, które potencjalne możliwe ich przebijanie. No już tutaj jesteśmy, pierwsza reakcja była na tego one-to-one'a, natomiast tego one-to-one'a też nie mamy niczym potwierdzone, jeżeli chodzi o nawet mierzenie fali BC, więc prawdopodobnie go wybijemy, no i dalsze szczyty, po prostu realizacja tego one-to-one'a, na którego wcześniej czekaliśmy. Jeżeli chodzi o pomiar całej fali, no to dodajmy go tutaj dla ciekawości też, no i okolice 61,50, no w okolicach właśnie 61,8 to jest te 142, tutaj też równy poziom, więc potencjalne możliwe nawet wzrosty w okolice tych poziomów. Na ten moment wszystko ładnie wygląda, no piękne reakcje tutaj nastąpiły. Jeżeli chodzi o kolejny instrument, funt z jenem, no to tak jak też rozmawialiśmy, nie było pełnych potwierdzeń, bo dopiero okolice 61,8 wypadają w okolicy właśnie 100, 182, 320. Tutaj widzimy, że pierwsze reakcje następowały wcześniej, natomiast wykasujmy już te mierzenia i tutaj większa korekta prosta, możliwe, że będzie realizowana. No i przede wszystkim pomiar ostatniej korekty, tutaj też piękna korekta prosta była A, B, C oraz D, natomiast no nie było pełnej zgodności. Też dla ciekawości tutaj to pomierzę, natomiast najpierw zajmijmy się tym najważniejszym, co może nastąpić. No to 161,8, 61,8, potencjalny właśnie silny opór w tych okolicach. No widzimy, że tutaj jest strategia FTS, więc na ten moment wyczekanie. No a dla ciekawości po prostu skąd ta cena tutaj, no, jako SSW, strategia spóźnionego wejścia, też potencjalne, no piękne, ładne mierzenie 61,8, no lokalne ZZB, natomiast jeżeli chodzi właśnie o potwierdzenie fali BC, no to tutaj wypadało w okolicach 50. Natomiast jak sami wiemy, statystyka jest często na jenach taka, że ten poziom 61,8 szczególnie tutaj działa, więc warto o tym pamiętać, że pierwsze reakcje mogą nastąpić nawet na 50, natomiast to dojście do 61,8 trzeba mieć z tyłu głowy, że potencjalne możliwe dojście reakcji i silniejsza reakcja właśnie w tym poziomie. Jeżeli chodzi o NATGAS, no to tutaj, tak jak rozmawialiśmy o wypełnieniu tego one-to-one'a, no i potencjalne dalsze spadki, nawet wybicie nowych dołków, że ten układ harmoniczny tutaj, który był potwierdzony, no nie będzie miał takiej siły przebicia, natomiast warto było też o nim pamiętać i no mieć to z tyłu głowy, tak, żebyśmy wiedzieli, jak cena by reagowała, co dalej, żeby mieć zawsze ten drugi plan. No i pytanie właśnie, jakie są możliwe dalsze scenariusze? Przede wszystkim dodajmy pomiar całości, całej fali. Tutaj już go dodajemy, pomiar wewnętrzny. No i widzimy okolice właśnie 50, jest to drugi retest już. No, zobaczmy jeszcze tylko ten wolumen, jaki jest. Wolumen, no, jest nijaki, żaden. Wolumen popytowy jest, no, w ogóle go nie ma, więc cały czas tutaj bierzemy pod uwagę ten wolumen podażowy. Przejdźmy jeszcze tylko na niższy interwał, M30, jak najbardziej, no tutaj 0, plaża, więc ciężko ocenić taki wolumen, więc jak najbardziej tutaj potencjalne możliwe dalsze spadki, wykasuję tego one-to-one'a, no i przede wszystkim musimy dodać pomiar ostatniej korekty, aby znaleźć tutaj potencjalne możliwe właśnie opory wsparcia, w tym wypadku wsparcie, widzimy właśnie poziom 61,8 ze 161,8, potencjalny właśnie FTS, zamienię od razu ten kolor na zielony, no żeby każdy tutaj mógł go zauważyć, no, żeby się nikomu nie pomyliło, czerwony z zielonym. Ok, mamy cenę 2,438, jeszcze tylko dodam do 161,8 tą cenę 2,408. Potencjalne możliwe właśnie tutaj silne wsparcia. Warto też pamiętać o możliwej właśnie wypełnieniu nawet one-to-one'a, lokalnego one-to-one'a, też tutaj go dla ciekawości zaznaczę, no i możliwe właśnie tutaj dojście nawet w te okolice tego one-to-one'a. Jeszcze tylko usuńmy to mierzenie i dodajmy pomiar wewnętrzny. No i tutaj mamy 38,2, jak sami wiemy, no jest to o wiele słabszy poziom, natomiast dla ciekawości go tutaj zaznaczę, warto też no, mieć to gdzieś z tyłu głowy i potencjalne możliwe dalsze dojścia w te okolice. No i na dzisiaj to już wszystko, życzę Wam powodzenia w kolejnych dniach, no i do usłyszenia.